Tam.
No i co? I <laughs> nie wiemy, gdzie lecimy.
Czemuś poleciał w środek mapy.
Nikt nic nie oznaczył, nie wiem, gdzie lecieć.
Oznaczyłem. Oznaczyłem.
I co tu jest ciekawego?
Nic, ale trzeba się uzbroić.
A inne typy.
Co?
No. 3, 4.
To tu chodź.
Tak jest.
Polecisz?
Tak, dolecę.
Widzisz, on wie, gdzie lecisz, żebyś stracił koronkę, to cię wysłał na 10 typów.
<laughs>
I tak już zdobył dzisiaj jedną, to mu wystarczy. Zdążył podnieść, zdobył.
No chodzi złodziej, kradnie ci coś, no co.
Czekaj, masz jedną. O, gdzie ty jesteś? Tu masz. Żeby nie było, że jestem kradziejem.
O, kurde, ja bym mamele słyszał.
No, to typowa man.
Kradziej. Co to znaczy kradziej?
Że kradniesz. Bo nie można kogoś nazywać złodziejem. Bezpodstawnie, bo to jest niezgodne z prawem, ale kradziej już można. Używa się w Warszawie bezpiecznych słów. Tak samo nie mówisz słowa na p, tylko ciepły. Że ktoś nie jest, wiesz, tym na p, tylko jest ciepły. No niestety trzeba sobie radzić. Mamy tęczowego Rafałka, to trzeba, wiesz, używać slangu.
Boicie się tego Rafała jak diabłu święconej wody.
No, wiesz, nigdy nie wiadomo, co mu przyjdzie do głowy, a jak kurde, wiesz, zacznie jakieś różne perwersje wprowadzać, to co?
To nie umiecie wyjść i mu pokazać, gdzie jego miejsce?
Wiesz co, w Warszawie niestety większość on ma swoich zwolenników. Chociaż nie wiem czemu.
Wszyscy MPK jeżdżą.
Nikt nie jeździ, znaczy no tak, no tą komunikacją publiczną.
No, wiem, właśnie inaczej nazywa.
A ja jako...
MZK chyba, tak? MZK?
No, tak. Jako pracownik jestem na to wyczulony. <laughs> Niestety.
No u nas jest ten. U nas jest MPK.
MPK.
PKS i tyle w temacie.
No.
PKS-y to tylko na tych zapyziałych wioskach jeszcze zostały.
No. To się śmiejemy, jak zrobić...
Typka mam. Typka mu, typka mu. Dwóch. Trzech. Jeden leży. A, killa mi ukradli. Jeszcze jeden jest. No, my się śmiejemy, bo przerwało.
Ja już nie pamiętam, co chciałem powiedzieć.
Ej, ale to jest...
Czekaj, bo
To ma każdy po jednym tym, a nie złodziej chodzi i wszystkie otwiera.
Ej! <laughs> Ty, a propos, kurde. Mnie
kradzie.
Ale co ci zrobił?
załatwił.
Kradzie.
Co chciałeś, pompę?
No.
Możesz sobie ją wziąć, ja jej nienawidzę. Ja chciałem kartę podnieść.
Kartę to ja wziąłem jedną.
Właśnie Grzesiek jest złodziej, bo otwarł dwie te.
W końcu moja ulubiona pepeszka wróciła.
Ale ona jest dobra na krótki dystans.
Mi się nie podoba to, jak zmieniasz z jakiejś innej broni na nią, bo za długo to trwa.
Wy się nie znacie. Tą pepeszką to można nawet na shotguny się bić na blisko.
Tą pompą z tego?
A to tak, na blisko tak.
Nie pomp, nie pomp.
A Grześkowi pompę wziął. Tą pompę z Fortnite, z tego, z Halo.
Pompy.
To jest pompa z Halo.
Karabin szturmowy.
Nie, to co Andrzej mówi, to tak, to faktycznie ona jest taka, że na shotguny można z tym iść i masz szansę, ale tylko i wyłącznie, bo jak jest ktoś dalej, no to nie ma szans.
Jak masz dobrego cela, to kurde, nawet szarą bronią możesz iść.
No. Ona jest dobra właśnie na długi i na krótki dystans, tylko trzeba mieć oko do strzelania. Karabin szturmowy.
Ja ci powiem tak, że my jesteśmy do niczego, a nie broń.
O.
Bo kurde, są ziomki, co szarą rozwalają wszystkich.
No to ja się z tym zgodzę, że jak gram z dwoma dziadkami, co nie umiem strzelać, to tak jest. No. Nie będę zaprzeczał z grzeczności.
Dobra,
Takimi dziadkami.
odkopujcie skrzynki, bo ja mam kurde zadanie.
Ja mam typów, więc...
Tu zadanie?
Ja biorę tą skrzynkę. Te skrzynki muszę dwie odkopać.
No to ja idę do jednej, niech ci będzie.
Do tej oznaczonej, co sobie oznaczyłem?
No.
Aha, przecież drugie się biją.
No, mnie gonią tylko.
No to chodź tam. A jak oni ją odkopią, to już będzie po... Dobra, koło mnie jest stópki mam.
No, mówię.
Ale mnie nie widzi.
Ale mnie widzi.
Już mnie widzi.
Dawaj go, on dostał 50 ode mnie.
Leży.
Drugi jest u mnie, uważaj.
No ja nie mogę znaleźć.
Jest u mnie. U mnie jest drugi. Bije do mnie z tego.
Jest, mam.
Tu jest. Dwóch tu jest jeszcze. Drugi leży, jeszcze jeden.
Leży, wiesz. Ładuję broń.
Zaraz mnie zabije. Dobra, leży.
A już cię zabiję, nie panikuj. Broń ładowałem. A pan Grzesiu gdzie?
O,
Śpi.
grzebie skrzynki, cicho.
<laughs>
Nie grzebie.
Wygrzebałem, wygrzebałem.
Bardzo dobrze. Grzebie i nie słuchaj tego nubka.
No, a jakby zginął, to ej, gdzieś ty był, stary, gdzieś ty był.
Grzebie jakby... To nic, jak wykopię dwie skrzynki, to mógłby ginąć.
Jedną tylko.
Stary.
No bo do drugiej nie zdążyłem dojść, bo te nubki przyszły.
Aj, Bosiu, Bosiu. Widzisz te gnopków i nie grzmisz.
Aha, to jest pompa szara. Po ciule to gówno wziąłem. Nie, to jeszcze zostało 2 minuty.
Dobra, dawaj, gdzie jest ta szczelina? Jest.
Dobra, mam skrzynkę.
Ukończyłem jedno zadanie.
Likwidacja.
I wbiło mi jeden poziom, mam już 233. A jak zaczynaliśmy grać, miałem 231? Taki jak ty, Andrzej, masz adres.
I Grzesiu najwięcej narzekał, a najmniej zabitych ma.
No ty,
Jak to jest?
Kto narzekał? Na co narzekałem?
że Marian kili nie robi. Że słaby i w ogóle takie.
No masz 5, ale spokojnie, jeszcze gra się nie skończyła. Nie, Mariusz się teraz, wiesz, chce pokazać.
Uraziłeś moją dumę, wiesz?
O, ale nie popłacz się.
<laughs> Pójdzie się żonce poskarży.
U, nieładnie.
I będziesz miał wtedy przerypane.
O, nie no, ja wiem, gdzie diabeł nie może, tam żonę pośle. Wybaczysz? Zatańczę dla ciebie. O, albo czekaj. Zobacz, tyle mam koronek tylko. 3? O, 4.
Cheater.
No ty ile masz? 7?
No 50. Jak nie gram w ogóle.
Ty co jest? <coughs>
A ty umiesz w ogóle tym jeździć?
Nie.
Kurde.
O, potwór jest. Snajpa mi potrzebna, kurde.
Ale tym teraz skakać można daleko. Chyba poprawili tę skoczność tego.
Nie, zawsze można było.
No wiem, ale nigdy tak daleko nie skakałem.
Bo już nie umiesz, bo nie umiesz, no.
Teraz to przez pół mapy skaczę gdyby na mało. Przedtem tak nie skakało daleko.
Tylko czekam na jakąś AWP za chwilę, jak dostaniemy w łeb.
O, przeskoczyłem jakimś nubkiem. Typy na prawo.
Chce ktoś ten złoty rewolwer? Tu jest.
Typy gdzieś tam są.
Złoty rewolwer, chcecie?
Nie. Strywek idzie się strzelać, idę z nim. Osłaniaj nas.
No, no, nara.
No i dobił mnie, no co za gość.
Koło mnie jest, stopki są. A, to jest cała drużyna, ale fajnie się wrypałem.
Masz, a pompa tutaj gdzieś jest. A, tam jest drużyna, uważaj, Andrzej.
No mówię, cała drużyna. Się wrypałem pięknie.
Czterech ich jest, czemu?
A, tu jest z tyłu jeszcze jeden. I po koronce. I po
Błota mają. Błota im zabiją.
Ano. Kurde. Tam jest. Ja uciekam, bo leci za mną. Oho, tu jeszcze jakiś jeden typ. Dobra, to niech między sobą ustalą. A ja uciekłem.
Jak masz gdzie, to możesz go odrodzić, nie?
Dobrze. Ładnie? Postarałem się chyba, co, Andrzej?
No i mnie gonią, uciekam. Nie, odbija się, głupi go. Ale teraz to możecie strzelać, frajerze, już nie mam auta. Już mam auto.
A ja mam tylko jeszcze jedną kulkę. Kurde. Dobra, tu jest jakaś.
Aha, wybiłem z auto młotem niechcący. Ja cię kręcę.
Oho, jedzie tu typ.
A ja mam typów tu.
Uważaj, bo oni tam są. No nie wierzę. Idzie typ. Idą. Nad nami są.
No, idą tu, koło mnie są.
Ja mam 10 HP.
Tu są na górze.
A mnie strefa powaliła, nie, no bez. Nie. A bije
Weź moją kartę.
inny team bije z góry, nie?
I koronkę.
Nie mogę wziąć koronki.
Wyrzuć swoją i weź moją. <laughs> Żartowałem. O. O. Bywam. Ale i tak bardzo dobrze nam poszło. Tak wam powiem, panowie. Jestem dumny. A w trio może będą jakieś zawody, to w trójkę.